Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z łowienia ryb. Ja jestem Gramat, a to jest pan Łyba i witamy was serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie przyszedł nam z pomocą ktoś taki jak wędkarz. Witam cię serdecznie, panie kolego, dziękuję ci bardzo mocno za pomoc przede wszystkim, bo ja ogólnie to się jakoś dziwnie pogubiłem. No i czekamy aktualnie, żeby pan wędkarz przyjechał. W ogóle <laughs> śmieszna sprawa, pan Łyba i pan wędkarz, więc <laughs> okej. Okay. E, czekamy na wędkarza, żeby przypłynął i płyniemy. Mm, w sumie to jeszcze nie wiem gdzie, nie mam zielonego pojęcia, gdzie będziemy płynąć. Potrzebuję lepszą wędkę, zdecydowanie. O, właśnie, w tym czasie pokażę wam, jakie ryby mamy, bo mamy na przykład takiego mezozaurusa e, przeźroczystego, słuchajcie. Mamy czarnego mezozaurusa, fajny jest, podoba mi się. Mamy mozaik yy, węża i, i mamy jeszcze o takiego i dużą rybę i, i o, o wjechał z megalodonem. Uuu, panie! O, wędkarz! O, <laughs> siema, witam cię serdecznie. Bardzo ładny megalodon. Świetny jest. Co? Co? Czekajcie. Ha! Czy ja dostałem od niego megalodona? Matko jedyna, gościu! <laughs> Dziękuję! Wow! Nice, ale akcja. To ile on warty jest? Wow, potężny megalodon i to jeszcze fantom. Ciekawe ile... <gasps> Ale akcja! Dzięki, gościu, bardzo ci serdecznie. <laughs> What? Nice. Ej, grubo, nie spodziewałem się tego, że dostanę tego megalodona. <laughs> On jest cudowny! Matko, jaki to jest piękny ryb! Ale to jest piękna ryba. Piękna ryba. Dziękuję ci jeszcze raz bardzo mocno. <laughs> Dobra, to sprzedajemy ryby. Pierw zobaczymy, ile będzie kosztowały, będą kosztowały ryby. Eee, chciałbym pierw sprzedać mój zapas. To jest tysiąc. Dobra, sprzedajemy pierw to. Chciałem to sprzedać i ta ryba poszła za osiem koła. Mała chimera pójdzie za osiemset. Big... O, tak, Big pójdzie za dziesięć koła. Tu mamy trzy tysiące. Tu mamy, co tu mamy? Tu mamy tysiąc. Prawie dwa. Tu mamy prawie siedem.
Tu mamy siedemset, siedemset. E, tu mamy kolejnego kałamarnicę, to jest siedem tysięcy. Duży wąż, to już mamy pięć tysięcy. Big Hammerhead, bo go też złowiłem, słuchajcie, będzie kosztował sześć tysięcy. No i Lunar Phantom, zostawiam go na sam koniec. O kurde. Ale tu będzie grubo. Eee, no i co? Natuliusa sprzedamy za sześćset. No i zobaczymy za ile... O, Lunar Snake jeszcze jest. Tak, ciekawi mnie ile on kosztuje. jedenaście koła! Dobra, mamy siedemdziesiąt sześć tysięcy i ostatni Lunar Phantom Megalodon, którego dostaliśmy od wędkarza. Eee, I go sprzedamy za trzydzieści siedem tysięcy. Ja pierdzielę, mamy sto trzynaście tysięcy szmalu. To jest, to sprzedamy za trzy tysiące. O, mam coś jeszcze. Mezozaurusa dostaliśmy. O, spoko. Dziękuję bardzo. <laughs> Ale mi pomógł. <laughs> Dzięki ci bardzo, kolego. No dobra, Mezozaurusa sprzedamy za ile? Za dwanaście koła. Ja pierniczę. Jej, sto trzydzieści tysięcy mamy. Słuchajcie, ej, grubo. Ja pierniczę, dzięki gościu ci bardzo mocno, bo nigdy bym nie uzbierał <laughs> sto trzydzieści tysięcy tak szybko. <laughs> I ma pieseła w ogóle w okularach, nice. No i pieseł za mną lata jeszcze od razu. Dobra, gdzieś płyniemy w ogóle, nie wiem jeszcze gdzie. No i dobra, okej, słuchajcie, no sto trzydzieści tysięcy, jeszcze raz bardzo ci bardzo, bardzo ci dziękuję, panie kolego. E, połowimy sobie tutaj jeszcze rybki. E, nie wiem ile ja mam tych rybek złowić. Dobra, mamy, mamy rekina. O kurde, ej, jakiegoś, <gasps> jakiegoś fajnego rekina złapałem. To nie jest mega, mezozaurus chyba. O, <laughs> mam mezozaurusa! <laughs> Ale akcja! Ej, grubo, nie spodziewałem się tego. <laughs> O, drugi mezozaurus! <gasps> Ale akcja w ogóle, ej! Co tu się dzieje? Ale połowy, ja pierdzielę, to jest doskonały połów. Nie no, pan wędkarz to mi przynosi szczęście, kurczę. Wędkarz i pan ryba. Wiadomo. Tak wygląda sytuacja. Teraz trzeba tylko złapać tego mezozaurusa. I jest! Dobrze. Mamy to. Mamy dwa mezozaurusy, <laughs> więc jest mocno. O, dostałem mezozaurusa. Dziękuję. Pięknie. To mam dwa mezozaurusy <laughs> aktualnie. Czy będziesz na odcinku? Oczywiście, panie kolego, <laughs> że będziesz na odcinku. <laughs> On jeszcze nie wie. <laughs> Napiszę mu, że tak. O, to pozdrawiam YouTube. <laughs> No, także macie pozdrowienia od wędkarza. Ja pierniczę, co on łowi? On cały czas coś łowi dobrego.
A ja? A ja <laughs> łapię skrzynki! No nie wierzę! Nie wiem, czy to się przyda, czy nie. Zobaczymy. O! O, dziękuję bardzo. No i dostajemy rybki. Kurde, jestem ci wdzięczny, gościu, bardzo mocno. <laughs> O, a ja łapię dorsza. <laughs> To jest. Kurde, ale jesteśmy ekipą. <laughs> Stworzyliśmy ekipę. Idziemy do sprzedawcy sprzedać ryby. To jest. Hopla. Jest! Mamy pięćdziesiąt cztery tysiące. pięćdziesiąt... pięćdziesiąt cztery tysiące. sto... sto pięćdziesiąt cztery tysiące. Ej, przestraszyłem się trochę tego cienia yy, lecącego za nami, bo z wody jakoś dziwnie wyskoczył. Myślałem, że jakiś rekin poleciał. <laughs> Ale to nie! To pieseł w kapeluszu kowboja w okularach. Nice. O, jest, jest, mamy to. Dobra, jest. Jest. No to płyniemy na dół. Ładnie. Dobra, jesteśmy w jaskini. Pustynia głęb... Co? Co tam było napisane? W sumie nie zwróciłem uwagi. Okej. Teraz płyniemy tutaj. O, miny. Musimy uważać na miny, bo to są miny, które robią brzydkie miny. <laughs> Zabawne. <laughs> Taki tam żarcik wędkarski. sto pięćdziesiąt cztery tysiące. Nowa wędka. Ja pierdzielę, ale akcja. <laughs> I uwaga. Wypływamy. Pyk. No i gdzie teraz? Ja wie-, znaczy do jaskini musimy iść, ale gdzie ta jaskinia jest, to ja nie, nie wiem. Gdzieś tam ona jest chyba, nie? Gdzieś tam w głębi jest jaskinia. Dobra. I idziemy sobie ładnie. Hop. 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 <laughs> A nie, to nie tam, to tam. A widzicie, kurczę. Dobra. A, tutaj. O kurde, <laughs> ja bym tego nigdy nie znalazł. <laughs> Eee, do góry? Do góry. Jezu, jakie korytarze w ogóle. Utknąłem. <laughs> Utkno... O! Jest! Wow! Dobra, teraz trzeba dać ten. Relikwię. Wow, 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 wow! I co? Jaka akcja! Dobra, wchodzimy tam. Ej, tu jest dużo złota. <gasps> Ja pierdzielę. I co? I ja mogę sobie ją wziąć tak? Ja mogę sobie ją tak wziąć? What? I co, mamy nową wędkę? Yeah! <laughs> Mamy nową wędkę! Yeah! <laughs> Happy! O kurde. Ryba z trójzębem. Genialne! <laughs> Naprawdę. Jak pewnie zdążyliście zauważyć, tutaj pan wędkarz cały czas jakby stara się w końcu zdobyć tą eklipsę słońca, e, ewentualnie no megalodona. <laughs> Na chwilę obecną nam coś totalnie nie idzie. Ja tu łowię ryby, <laughs> żeby po prostu zarobić na więcej totemów. Tak wygląda ogólnie nasz plan. <laughs> Tutaj wędkarz używa totemów, ja łowię ryby yy, i tak to właśnie będzie wyglądało. Także wszystko, co złowię, to wydam na totemy. <laughs> Po to, żeby spróbować tą eklipsę i złowić te wszystkie totemy. E, więc ja tutaj już piszę wędkarzowi. <laughs> Ej, spoko! <laughs> Od razu chcą mi pomagać, widzicie? Kurczę, fajnie, fajnie, że mnie oglądacie, naprawdę spoko opcja. <laughs> Zaraz zobaczymy ogólnie, tylko złowię tą rybę i, i zobaczymy, jak wygląda sytuacja. <laughs> Spoko, nie ma to jak... <laughs> Witam was serdecznie, słuchajcie widzowie, fajnie, że, że rozpoznacie moją postać. Eee, cieszę się z tego, <laughs> naprawdę bardzo mocno. Eee, właśnie złapaliśmy jakąś tam rybę, na minus dwadzieścia procent yy, prędkości post... Kurczę, czekajcie, muszę się w ogóle skupić. Ale, ale tak, dziękuję wam bardzo w ogóle. Miłe, sympatyczne, naprawdę. Fajne, fajne, że, że, że mnie kojarzycie. <laughs> Z odcinków i nie tylko. Ale na razie, słuchajcie, wędkarze, musimy, kurczę, bracia wędkarze muszą się wspierać, kurczę. <laughs> Tak wygląda właśnie, o, życie wędkarza. Ma swoich ziomków, niedługo kupią razem <laughs> wspólną łódkę, będą pływać, łowić ryby. No, tak to właśnie wygląda, o, proszę bardzo. Stoimy i łowimy ryby. No i sympatycznie. No, przed chwilą mieliśmy też toksycznego gracza, który próbował nam, że tak powiem, wejść na ambicje, ale no <laughs> niestety mu się nie udało, bo bracia wędkarze trzymają się yy, razem, więc tutaj nie ma. Nie ma tak łatwo. <laughs> O, gratuluję awansu. sto pięćdziesiąty ósmy, ja pięćdziesiąty czwarty. Jest dobrze. Dobra widzowie, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek, słuchajcie. Dziękuję również bardzo mocno panu wędkarzowi. Ja i pan wędkarz, jak pewnie widzicie. Eee, zdało nam się, o dziękuję bardzo za podświetlenie, <laughs> idealnie się składa. Dziękujemy wam bardzo razem, wspólnie za dzisiejszy odcinek. Eee, o, tutaj piszę o jakiej godzinie film. <laughs> Także dziękuję wam bardzo jeszcze raz bardzo mocno za dzisiejszy odcinek. I widzimy się w następnym odcinku, także trzymajcie się, cześć!